Hello and welcome to the C Y F course.
Witajcie na kursie Dzieci, Młodzież, Rodziny.
Today we will speak about how to create a curriculum for your church, for your group, for your ministry.
Dziś będziemy mówić o tym, jak utworzyć program zajęć dla lokalnego kościoła, wspólnoty, grupy, służby.
When we teach the children, we need to be thinking ahead how to train and what we want to pass on to them.
Gdy uczymy dzieci, musimy myśleć naprzód, jak je uczyć, co chcemy im przekazać.
So the challenge of really building something and covering everything and not just speaking about our passions or jump from one subject to another.
Wyzwaniem budowania czegoś, co pokryje wszystkie obszary, a nie będzie mówić tylko o naszych pasjach albo będzie skakaniem z tematu na temat.
Some kids during Sunday school, they heard about Zacchaeus five times, but many other stories of the Bible they never heard about.
Niektóre dzieci podczas szkółek niedzielnych pięć razy słyszą o Zacheuszu, ale nigdy nie słyszą innych historii biblijnych.
So it is important to build the curriculum to make sure that between six and twelve years old, even before and sometimes after, the child will have a complete overview of the main Bible
Ważne więc, żeby zbudować program i upewnić się, że między szóstym a dwunastym rokiem życia, a nawet wcześniej i później, dziecko będzie miało pełny przegląd głównych fragmentów Biblii, ksiąg, osób, które tam występują, doktryn, nauczań.
books, the characters, the doctrines. It's important that we address something very large and not stay only on the same thing.
Ważne, żebyśmy pewne tematy pokrywali szeroko, a nie trzymali się tylko jednej kwestii.
If you want to build a curriculum, there are different approaches.
Jeśli chcecie zbudować program, są różne podejścia.
You can study the books of the Bible, and there are many positive aspects to that, because you let the text speak for itself and the children get to know the context and not just one scripture and one story that are taken out of the context.
Można studiować księgi biblijne i to ma wiele pozytywnych stron, ponieważ pozwalamy, żeby tekst mówił sam za siebie. Dzieci poznają kontekst, a nie tylko wyrwane fragmenty historii, opowieści.
And this is very often what happens. Many children, they know the Bible like a big puzzle full of pieces, but the pieces are not connected to one another because they don't know the big picture and they just know the individual pieces.
Często dzieci znają Biblię jak taką układankę puzli, które nie są ze sobą połączone. Nie widzą dużego obrazu, znają tylko poszczególne opowieści, fragmenty.
So study books, entire books of the Bible is really something powerful, where the children get to know the text and the context.
Więc studiowanie całych ksiąg biblijnych jest naprawdę czymś potężnym. Dzieci poznają tekst i kontekst.
You can also study characters, like the life of David, the life of Moses, the life of Jesus.
Można studiować postacie, na przykład życie Dawida, życie Mojżesza, życie Jezusa.
And there are positive aspects also, because when you study characters, there is kind of an identification with the person.
Są tego pozytywne strony, bo gdy przyglądasz się jednej postaci, można się utożsamiać z tą osobą.
And the child can learn from his successes and from his failures and draw lessons for his own life.
I dziecko może nauczyć się z tego, jak tej osobie coś się udawało albo nie udawało, może wyciągać lekcje dla swojego życia.
This is very powerful.
To jest bardzo potężne.
Or you can study one topic of the Bible, like salvation, family, prayer.
Można też studiować Biblię tematycznie, na przykład zbawienie, rodzina, modlitwa.
And the positive is you get an understanding of the topic.
Plusem takiego podejścia jest zrozumienie tematu, ale tak jak powiedziałem, masz wiele elementów tej układanki i nie znasz całości Biblii, nie pozwalasz, aby tekst przemawiał do ciebie.
But as I said, you have lots of pieces of puzzle without really knowing the Bible or not letting the text speak for itself. So all the approaches have strengths and weaknesses.
Więc każde podejście ma plusy i minusy.
And I would advocate a mixture of these different approaches to make sure that sometimes we study entire Bible books, and doing that, we model the way to study books of the Bible for the children to do that by themselves at home.
Zalecałbym mieszaninę tych różnych podejść, żebyśmy czasami studiowali całą księgę i wtedy pokazujemy, jak można studiować księgę biblijną. Dzieci mogą potem robić to same w domu, a potem studiujemy jakąś postać biblijną, tak abyśmy mogli się z nią utożsamić.
Or we study characters, so we learn to identify with people from the Bible. Or we study topics, so we get to know some aspects of our faith in detail.
Albo studiujemy tematycznie, aby poznać pewne aspekty naszej wiary bardziej szczegółowo.
So how do you build a curriculum?
Więc jak utworzyć program, jak go zbudować?
The first thing would be prayer.
Po pierwsze, modlitwa.
Lord, what do you want to say to the children in our church?
Panie, czego Ty chcesz? Co Ty chcesz powiedzieć dzieciom w naszej wspólnocie, w lokalnym kościele?
Sometimes it's even God speaking to the whole church, like about prayer.
Czasami Bóg mówi to samo do całej wspólnoty, na przykład temat modlitwy.
And as children leaders, you say, okay, if God is asking us as a church to emphasize on prayer, we need to do that with the children also, not just the adults.
I jako liderzy służby dziecięcej wtedy powinniście powiedzieć, skoro cała wspólnota skupia się na modlitwie, to my tak samo zrobimy z dziećmi, nie tylko dorośli.
And you receive from the Lord.
I przyjmujesz od Pana.
Give us today our daily bread.
Daj nam, Panie, chleba naszego powszedniego.
What is it? What kind of bread do you want to give to the children?
Jaki chleb chcesz dać dzieciom?
You know, we have a lot of written curriculum. They are not bad in themselves, but we tend to follow the program rather than ask the Lord.
Mamy wiele spisanych programów, nie są złe same w sobie, ale wtedy idziemy ścieżką programu, a nie pytając Pana.
And I think we need to ask God first.
A myślę, że musimy najpierw spytać Boga.
And written curriculums are not bad. They can be a help, they can be an inspiration, but they should not be the first thing we rely to.
Spisane programy nie są złe, mogą być pomocne, mogą być inspiracją, ale nie powinny być pierwszą rzeczą, na której polegamy.
We need to go to the Lord and we need to ask Him what He wants to say.
Musimy zwrócić się do Pana i spytać Go, co On chce powiedzieć.
So then you divide the Bible into sections to be covered by age or annually.
Następnie dzielimy Biblię na większe fragmenty.
So you avoid taking the same stories or verses year after year.
Omawiamy je w grupach wiekowych albo w ciągu roku, tak żeby nie brać tych samych wersetów rok po roku.
Or you identify themes to be developed: salvation, prayer, who God is, the Bible, the life of the Christian.
Możemy też wyznaczyć tematy do rozwinięcia: zbawienie, modlitwa, kim jest Bóg, Biblia, życie chrześcijanina.
And then you spread and plan the themes, passages to be covered over a month, over a year.
Planujemy potem tematy i dobieramy fragmenty, które będą nam towarzyszyć w ciągu miesięcy, w ciągu roku.
And this requires preparation meetings if you want to do a serious job.
To wymaga spotkań przygotowawczych, jeśli traktujemy to poważnie.
I know of churches who really went before God to find what was God's curriculum for the children of their church.
Wiemy o wspólnotach, które naprawdę stawały przed Panem, aby usłyszeć, jaki Bóg ma program dla dzieci z ich wspólnoty.
And they use the stage of development, they use their understanding of the Bible, they listen to God and have some themes and some specific characters to study, and they mix all that to create a program that will cover the thing that God has put on their heart.
I potem były różne fazy rozwoju, różne rozumienie Biblii, wsłuchiwali się w Boży głos, mieli pewne tematy, konkretne postacie do przestudiowania i ta mieszanina tworzyła program, który Bóg położył nam w serca.
For instance, we pray and we receive that the theme of prayer is to be developed.
Na przykład modlimy się i odbieramy, że temat modlitwy ma być poszerzony, rozwinięty.
So, for instance, in January, we take the first month, the story of Elijah at the end of First Kings.
Więc na przykład w styczniu, w pierwszym miesiącu zajmujemy się historią Eliasza z pierwszej Księgi Królewskiej.
So we take one part of the book.
Więc bierzemy pierwszą część księgi i wynajdujemy różne tematy, którymi możemy zająć się na poszczególnych zajęciach.
And we can find different topics that we can address in different lessons. First lesson could be Elijah obeys God.
Na przykład pierwsza lekcja: Eliasz jest posłuszny Bogu, rozmawia z Achabem, odważa się powiedzieć mu to, co Bóg mu przekazał, nie boi się króla.
He speaks to Ahab, he dares to say what God tells him, he does not fear the king. Then God speaks to Elijah.
Potem Bóg mówi do Eliasza.
Elijah is fed by the ravens and by the stream, then God leads him away.
Eliasz jest karmiony przez kruki przy strumieniu i Bóg prowadzi go dalej.
Third, Elijah confronts the prophets of Baal.
Trzecie zajęcia. Eliasz konfrontuje proroków Baala.
Elijah is not afraid, he knows God, he gives him assurance.
Eliasz nie boi się, zna Boga, to Bóg jest jego pewnością.
And fourth, Elijah is comforted by God.
Lekcja czwarta.
How does God show himself present in moments of discouragement?
Eliasz jest pocieszany przez Boga. Jak Bóg objawia się w momentach zniechęcenia?
So we have our first month where we have different aspects of the life of Elijah.
Więc to nasz pierwszy miesiąc, gdy mamy różne aspekty życia Eliasza.
Of course, there are many other possibilities. We see Elijah praying for the rain, we see Elijah praying for the fire of heaven, and there are many aspects in the life of Elijah that are relied to prayer.
Oczywiście jest wiele innych możliwości. Widzimy, jak Eliasz modli się o deszcz. Widzimy, jak modli się, żeby ogień zstąpił z nieba. Jest wiele aspektów w życiu Eliasza, które są związane z modlitwą.
In February, we can take, for example, the stories and parable of Jesus.
W lutym zajmiemy się historiami i przypowieściami, które opowiadał Jezus.
So we can study one Sunday the Lord's Prayer, next Sunday the widow and the unjust judge, or next Sunday the unwelcome visitor and the The person goes and knocks on his neighbor's door to have some bread.
Możemy jednej niedzieli zająć się modlitwą pańską, potem na przykład przypowieść o wdowie i niesprawiedliwym sędzi, potem przypowieść o niechcianym gościu O osobie, która przyszła i pukała do drzwi sąsiada, żeby pożyczyć chleb.
And the fourth Sunday, we can have the passage about asking and seeking and knocking.
A w czwartą niedzielę możemy zająć się fragmentem, który mówi: proście, szukajcie, pukajcie, a znajdziecie, otworzą wam i dostaniecie.
So we will find, it will be open for us, or we will receive. So these are teaching that Jesus gave about prayer.
Więc to przykładowe nauczania Jezusa dotyczące modlitwy.
In March, we could do a thematic study of prayer.
W marcu możemy zrobić tematyczne studium poświęcone modlitwie.
Like first Sunday, what is prayer?
Na przykład najpierw, czym jest modlitwa?
Talking to God, God speaks to us, a relationship with a friend, et cetera.
Rozmową z Bogiem, Bóg mówi do nas, na czym polega relacja z przyjacielem.
Second Sunday, we can explain what is intercession.
Druga niedziela, czym jest wstawiennictwo?
Third Sunday, we can explain what is repentance.
Trzecia niedziela, czym jest pokuta?
Fourth Sunday, what is praise and worship.
Czwarta niedziela, czym jest chwała i uwielbienie?
And fifth Sunday, what is fasting, for instance.
I piąta niedziela, czym jest post?
And each time, there are biblical passages or verses to illustrate.
Za każdym razem mamy wersety, które pomagają nam zrozumieć ten temat, zobrazować go.
The pastor can help us if necessary, and we put it into practice because that's the point.
Możemy skorzystać z pomocy pastora, księdza, lidera, aby wprowadzić to w praktykę.
Not just listen to the word, not just to fill their minds with intellectual knowledge about God, but to be put in motion and start practicing prayer.
Taki jest cel. Nie tylko, żeby słuchać słowa, nie tylko by wypełniać umysł intelektualną wiedzą na temat Boga, ale by być wprawionym w ruch, by praktykować modlitwę. W przeciwnym razie to będzie tylko ćwiczenie intelektualne.
Otherwise, this is just an intellectual exercise. With children, it's important to take time for stories.
Pracujemy z dziećmi. To ważne, aby mieć czas na opowiadania, historie.
Sometimes some prophetic or poetic books, genealogies, epistles are a bit complicated for the younger ones.
Czasami jakieś prorocze czy poetyckie księgi biblijne, genealogie, listy są zbyt skomplikowane dla tych młodszych, a historie, opowieści najlepiej przekazują dzieciom to, co Bóg ma do przekazania.
And stories are the best way to convey what God is to children. And so some of Bible books are very easy, like Genesis, Exodus, parts of Numbers and Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, one and two Samuel, one and two Kings, or parts of Chronicles, Esdras, Nehemiah, part of Job, some Psalms, some prophets, the Gospels, of course, and the Acts.
Niektóre księgi są proste. Księga Rodzaju, Wyjścia, część Księgi Liczb i Powtórzonego Prawa, Jozuego, Sędziów, Rut, pierwsza i druga Samuela, pierwsza i druga Królewska, niektóre części Księgi Kronik, Księga Ezdrasza, Nehemiasza, Księga Hioba, niektóre psalmy, księgi prorockie, Ewangelie oczywiście i dzieje apostolskie.
These are the easiest books, but you should not neglect the other ones.
To te prostsze księgi, ale nie powinniśmy lekceważyć tych innych i powinniśmy brać fragmenty z ksiąg proroczych, poetyckich, aby dzieci pracowały i przyjmowały stamtąd pewne zasady spisane w psalmach.
And some Sundays, take some excerpts from prophetic books or from poetic books, and you can make them work on their own psalm by receiving some principles of the Psalms. It is very important that our children cover the whole of the Bible and not just the easy part.
Ważne, aby dzieci znały całą Biblię, a nie tylko te łatwe fragmenty.
But make sure that you take the good stories at the good age.
Upewnijmy się jednak, żeby odpowiednie historie poznawały w odpowiednim wieku.
Now, each lesson should have one part of listening, the story, the lesson, testimony, or the context, explanations.
Każda lekcja powinna mieć część słuchania, historia, lekcja, świadectwo, wyjaśnienie kontekstu.
Then one part of sharing.
I powinna być też część związana z dzieleniem.
And you may prepare questions to lead the discussion time, because many children, they learn when they can speak and they take ownership when they are able to share.
Można przygotować pytania, aby poprowadzić czas dyskusji. Wiele dzieci uczy się, gdy mogą mówić. Wtedy to staje się ich własnością, to czym mogą się podzielić.
Then one part of application or responding to God, doing what we have just learned, or making an altar call and praying for people or interceding for some specific situation.
Jeden ze sposobów zastosowania tego, co właśnie usłyszeliśmy, czego się nauczyliśmy, to może być wezwanie do przodu, modlitwa za osoby, wstawiennictwo.
One part of the meeting can be creating. What will I do with it until next meeting?
Część spotkania to może być coś twórczego. Co z tym zrobimy do następnego spotkania?
What will I do with this teaching?
Co z tym zrobię? Co zrobię z tym nauczaniem?
And around that, of course, you can put games, worship, activities, crafts, anything you are good at and the children are motivated to do.
I wokół tego mamy gry, uwielbienia, różne aktywności, warsztaty. Wszystko, w czym jesteście dobrzy, a co motywuje dzieci, aby połączyć to z historią.
And if you can make links to the story, that's great. It's not obligatory, but if you can find links, that's perfect.
Nie jest to obowiązkowe, ale jeśli możecie znaleźć takie połączenia, to doskonale.
So let's We are in theory now, but it gives you some opportunities to create something.
Więc spróbujmy. To była teoria, a teraz chcę dać wam pewną możliwość, abyście coś stworzyli.
Get in groups and choose one of the following options.
Podzielcie się w grupy i wybierzcie którąś z tych możliwości.
Prepare four lessons on the book of Jonah, or prepare four lessons on the topic worship,
Przygotować cztery lekcje z Księgi Jonasza, przygotować cztery lekcje na temat uwielbienia,
or prepare four lessons on the Bible character Aaron, Moses' brother.
albo przygotować cztery lekcje na temat postaci, jaką jest Aaron, brat Mojżesza.
So decide for which age group you do it.
Zdecydujcie, dla jakiej grupy wiekowej to przygotujecie.
That means you have to read the book, or you have to do a Bible study about worship and Aaron, and you have to share together to identify what are the main topics you would like to take.
To oznacza, że musicie przeczytać księgę albo zrobić studium biblijne na temat uwielbienia czy Aarona. Potem podzielcie się, rozpoznajcie, jakie są główne tematy, którymi chcecie się zająć.
And you don't have to prepare the whole lesson, but just the titles to make sure that you see how to divide a theme or a character or a book into different sections.
Nie musicie przygotować całej lekcji, ale chociaż tytuły, abyście widzieli, jak podzielić ten temat, czy opis postaci, czy księgi w związku z tymi różnymi działami.
Another practice.
Inne ćwiczenie.
Imagine you are the intendant or the manager of the whole Sunday school of your church, and you have to prepare the Sunday school program for six school years, between six to twelve years old.
Wyobraźcie sobie, że jesteście dyrektorem czy prowadzącym całą szkołę niedzielną w waszej wspólnocie i musicie przygotować program na sześć lat nauczania między szóstym a dwunastym rokiem życia, czyli czterdzieści niedziel w roku.
That means it's about forty Sundays a year. You remove all the special Christian feasts like Christmas or Easter, uh, some special service in the city and all that.
Pominiemy te chrześcijańskie święta jak Boże Narodzenie czy Wielkanoc, albo nabożeństwa specjalne w mieście, no ale powiedzmy czterdzieści niedziel w roku, sześć lat.
Let's say forty Sundays a year in six years. That means you try to build up a curriculum where you cover the whole Bible, knowing you will have two hundred forty Sundays available.
To znaczy, że potrzebujesz programu na dwieście czterdzieści niedziel, aby pokryć całą Biblię.
How many Sundays would you appoint to each Bible book?
Ile niedziel przeznaczysz na każdą księgę?
Which book would you take first and why?
Od której księgi byś zaczął i dlaczego?
Which book would you only skim through and why?
A które księgi przejrzysz tylko tak pobieżnie?
And you just don't build every lesson, but make the titles.
Dlaczego? Nie rozbudowuj każdej lekcji, ale wypisz tytuły.
It will take you some hours, and you can do that in teams.
To zajmie ci kilka godzin, można robić to w zespole, ale przygotuje to twój umysł, aby mieć szerszy pogląd, jak myśleć strategicznie na temat uczenia, aby objąć wszystko.
But it will prepare your mind to try to have a broad view of the training, to be strategic and make sure you cover everything. So God bless you as you do this exercise, and may He give you creativity and wisdom.
Niech Bóg was błogosławi, jak będziecie robić te ćwiczenia. Niech da wam swoją twórczość i mądrość.